I godzina osiemnasta dwadzieścia pięć. Dochodzę do pierwszych brzózek, a za którymi rozpocznie się Chłopski Las. No, ale też w Chłopskim Lesie nie będzie nic widać. No idę teraz troszeczkę pod wiaterek, czyli od wschodu. Wiaterek jest. Troszeczkę mnie zaraz samochód oświetli. O tak, jest samochód. Mogę być oświetlony troszeczkę przez samochód. I już się robi ciemno. Wchodzę do Chłopskiego Lasu. Ostatnie brzuski. I jestem już w Chłopskim Lesie. A jak w Chłopskim Lesie, to już ciemno. Ostatnie filmowanie dzisiaj. Niebo trochę pochmurne, ale z tych chmur, z wielkiej chmury mały deszcz, a właściwie żaden deszcz.